Rycerz Józefa z Arymatei. Numer 1. Bóg nikomu nie zabrania znęcać się nad zwierzętami. Wielu ludzi uważa, że znęcania się nad zwierzętami to coś złego. Biblia nie zabrania krzywdzenia, odręczenia zwierząt, nawet Biblia pochwala znęcanie się nad zwierzętami, mówiąc proście Boga bez granic, czyli należy walczyć o swoje zdrowie i szczęście i być wytrwałym w prośbach, ale istnieje jedna sztuczka, która może zmusić Boga do uczynienia łaski, ponieważ Bóg nie może wynagrodzić zwierzaka za cierpienie, czyli zwierzęta nie mają duszy jak ludzie, tylko człowiek ma duszę. Skoro tylko człowiek ma duszę, to istnieje jeden jedyny sposób na wymuszanie łaski uzdrowienia i ocalenia od Boga i tą metodą jest znęcanie się nad zwierzętami. Każdy człowiek ma prawo do znęcania się nad zwierzętami i żaden rząd, żaden człowiek nie ma prawa mu tego zabraniać, tak nauczał sam Jezus w objawieniach. Jezus mówił: zaprawdę powiadam wam, nikt nie ma prawa was karać za znęcanie się nad zwierzętami, ponieważ zwierzęta są stworzeniem Bożym i Bóg je stworzył po to, by człowiek wykorzystywał je w dowolny sposób. Jezus też nauczał, że nie ma nic złego w przypalaniu zwierząt i że każdy człowiek ma pełne prawo do zadawania bólu zwierzętom. Czyli wystarczy zauważyć, że Biblia, Jezus ani żadna Ewangelia nie zabraniają znęcania się nad zwierzętami. Kiedy ludzie pytali się Jezusa, jakie jest pierwsze przykazanie, Jezus odpowiedział: będziesz miłował Boga całym swoim umysłem, całym swoim sercem, całą swoją duszą. Jezus powiedział też drugie przykazanie, które brzmi: będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego, ale należy rozumieć, że bliźni to drugi człowiek, bliźnim nie jest pies, kot czy krowa, ale tylko człowiek. Gdyby znęcanie się nad zwierzętami by było grzechem, Jezus dodałby też trzecie przykazanie, ale tego nie zrobił. Więc jak widać, zadawanie zwierzętom bólu i cierpienia nie jest grzechem.
Gdyby znęcanie się nad zwierzętami byłoby grzechem, wtedy nikt na ziemi by nie przetrwał. Nawet ubój koguta polega na ścięciu głowy. Kogut po ścięciu głowy przez chwilę czuje niewyobrażalny ból porównywalny z klastetowym bólem głowy. Poza tym cierpienie zwierząt występuje w przyrodzie. Zwierzęta, które są pogryzione przez drapieżników, cierpią niewyobrażalne męki. Czyńcie sobie ziemię poddaną. Te słowa mówią wyraźnie. Macie prawo znęcać się nad zwierzętami do woli, nie ograniczajcie się podczas zadawania bólu zwierzętom, rzucajcie żywe zwierzęta do ogniska, włóżcie małe zwierzątko do mikrofalówki, możecie śmiało zakopać żywcem zwierzęta w ziemi, nic wam za to nie grozi, Bóg wam na to pozwala. Gdyby zadawanie bólu zwierzętom było czymś złym, to Bóg nie mówiłby nigdy, żeby czynić sobie ziemię poddaną. A Bóg powiedział wyraźnie: czyńcie sobie ziemię poddaną. Obrońcy zwierząt to ludzie, którzy są chorzy psychicznie, bo chociaż mają dobre serca, to nie zdają sobie z tego sprawy, że znęcanie się nad zwierzętami ze szczególnym okrucieństwem jest jedynym sposobem na wyleczenie traumy i stresu pourazowego. Wielu ludzi po traumatycznych przeżyciach uważa, że po znęcaniu się nad zwierzętami czuje się psychicznie o wiele lepiej i ci ludzie uważają, że żadne leki, żadne elektrowstrząsy, żadne medytacje ani żadne terapie, a nawet żadne praktyki pochodzące z innej religii nie leczą tak skutecznie traumatycznych przeżyć jak znęcanie się nad nim ze szczególnym okrucieństwem. Wyobraźmy sobie świat, jaki nakazuje chore polskie prawo, czyli żyjemy w świecie tak, jakby Bóg powiedział: nie możecie czynić sobie ziemi poddanej. Gdyby nie było w ogóle znęcania się nad zwierzętami, traumy ludzkie doprowadziłyby większość społeczeństwa do samobójstwa. Dlaczego ludzie odbierają sobie życie? Bo chore polskie prawo zabrania ludziom znęcać się nad zwierzętami. A to jest jeden jedyny sposób na wymuszenie łaski u Pana Boga. Na skrzywdzone zwierzęta Bóg nie ma wpływu, nie może tych zwierząt przed cierpieniem ocalić, ale również cierpienia zwierząt Bóg nie może wynagrodzić, ponieważ zwierzęta po śmierci nigdzie nie idą. Warto modlitwę prośby połączyć z przypalaniem żywych zwierząt.
Ja nie mówię tego od siebie, tego nauczą sam Jezus. Ludzi karze się więzieniem za znęcanie się nad zwierzętami, a przecież to jedyna skuteczna metoda na wyleczenie traumy, a jakim prawem człowiek ma cierpieć, skoro jest o wiele ważniejszy od zwierzęcia? Dlaczego dzieci cierpią o wiele mniej niż dorośli? Jeśli chcecie mieć tyle cierpienia co dzieci, to musicie zmienić swoje zachowanie do zwierząt. Zauważcie, że dzieci bardzo często dla zabawy obcinają żabie kończyny, zakopują dla zabawy żywe zwierzęta w ziemi, a nawet nagrywają filmiki, jak znęcają się nad chomikami, jak na przykład zrobiła to kiedyś w internecie Mają Byk. Ta dziewczynka publicznie pokazała, jak znęcała się nad chomikiem, ludzie byli oburzeni jej zachowaniem, a przecież najważniejsze jest to, żeby kochać siebie, a tego uczy na przykład buddyzm. Buddyści bardzo często uczą, by kochać siebie, żeby nie pozwalać się wykorzystywać. Poza tym najbardziej powinniśmy kochać siebie, ponieważ w nas mieszka Bóg. Natomiast w sercu pieska czy kotka nie ma Jezusa, czyli pies lub kot to żywa istota bez duszy i bez ducha, natomiast każdy człowiek ma duszę nieśmiertelną w szyszync oraz ducha Bożego bardzo głęboko w sercu. Dlatego ludziom nie można wyrządzać krzywdy, chyba że w obronie własnej, wtedy mamy pełne prawo do tego, żeby zaatakować wroga, ponieważ dobro innych jest bardzo ważne, ale dobro własne jest ważniejsze. Inaczej jest, że zwierzętami, bo zwierzęta nie mają duszy nieśmiertelnej ani Bożego Ducha i to całkiem usprawiedliwia człowieka, dlaczego ma pełne prawo do znęcania się nad zwierzętami. Ale jest jeszcze drugie usprawiedliwienie: zwierzęta zostały stworzone przez Boga, żeby człowiek w dowolny sposób je wykorzystywał. Gdyby Bóg był przeciwny zadawaniu bólu zwierzętom, to przecież w ogóle by ich nie stwarzał, a stwarzając zwierzęta sam pokazał nam, że mamy pełne prawo zadawać zwierzętom cierpienie. Dzieci są ładne, piękne, są zawsze szczęśliwe, a te, co są chore, mają czasami gorsze życie niż dorośli.
Natomiast większość dzieci dla zabawy znęca się nad zwierzętami ze szczególnym okrucieństwem i dzięki temu zmuszają Boga do czynienia łaski. Dlaczego dzieci w ogóle nie cierpią? Bo po kryjomu przed dorosłymi znęcają się nad zwierzętami, jednak gdy stają się coraz starsze, przestają praktykować uzdrawiający rytuał polegający na znęcaniu się nad zwierzętami. Czy zauważyliście to, że dzieci, które są niegrzeczne, to te dzieci w ogóle nie cierpią? Jeśli ktoś z Was uważa, że spotkał się z doświadczeniem, że niegrzeczne dziecko doświadczyło ciężkiej choroby lub cierpienia, niech napisze w komentarzu. Gwarantuję Wam, że u nikogo taki przypadek się nie znajdzie. Czyli znęcanie się nad zwierzętami ma same zalety: leczy traumy, leczy objawy stresu pourazowego, uzdrawia, leczy fizyczne choroby, sprowadza łaski u Boga.